Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy i moi drodzy, bardzo miło mi was widzieć w kolejnym odcinku z naszych quizików. Jesteśmy oczywiście na e, Jetpunku. Dzisiaj same quizy z wiadomości na Facebooku. Bardzo dziękuję, że tam nadsyłacie już. Jest dużo od chyba Lary dwa K, tak z tego co widziałem, miał bardzo dużo dobrych quizów. Tu są, jakby pokażę wam, o Jezu, już idę daleko, ale tak, to jest, jest dużo quizów dzisiaj, jak nagrywam trzy odcinki z rzędu. Więc, bo, bo jest tego od groma, więc stwierdziłem, że kurczę, dlaczego by nie, skoro są fajne. Nie wszystkie mi pasują zwykle pod, pod odcinki. Jedna rzecz, możecie słyszeć takie delikatne huczenie, bo jest tu strasznie zimno i włączyłem sobie nawiew ciepły po prostu, żeby, żeby nie zmarznąć tutaj. Eee, bo marynarka robi taki śmieszny efekt, pokażę wam. Tak przyjrzyjcie, widzicie? To jest, to się chyba interferencja nazywa? Nie, interferencja to jest coś innego. Nie pamiętam, kiedyś mi w telewizji, chyba opowiadałem wam tą historię kiedyś. Jak byłem w Familiadzie wtedy, to, to ziomek się do mnie przyczepił, że mi koszula coś takiego robiła, nie? E, dobra, zaczynajmy, nie będę, nie będę przedłużał, zaczynajmy. E, kraje, których nazwy kończą się na literę N. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, ale zobaczmy. No to go. Chyba tak, Sudan. Czy to się nie wlicza? Czekajcie, Europa. Mm. Rosja, P, P, P. E, Ale to jest trudne. Jest ich naprawdę dużo. A, ny. E, ny, my, nie ny. E, ny, nie my. Um, czekajcie, będę leciał kontynentami. Kanada, U S A, Meksyk. Mm. Wow, faktycznie to jest bardzo dużo. Benin. Te wszystkie. Um, co jeszcze? O kurde, nie jest takie trudne. Nie jest takie proste, przepraszam. Eee, eee, Wow, o. Tak. Przepraszam, że dużo nie mówię, ale staram się strasznie skupić, bez trzy minuty tylko. Mm. Benin. Nie, no nie wiem, dobra. Przepraszam, że dużo nie mówiłem, ale nie jest takie proste. Lepsze od sześćdziesięciu jeden procent, średni wynik dziewięć, mój jest dziesięć, czyli niewiele. Bahrajn, Butan, Gabon, Iran, o, Jemen, Kamerun, Watykan, Oman, Liechtenstein, Kirgistan. O, Kirgistan zapomniałem. Swoją drogą widzę, że te były popularniejsze niż te, co mi wyszły nawet, nie? Ale Oman, Kirgistan, Jemen. A w ogóle w krajach arabskich jakoś przegapiłem, poza Libanem chyba. Jakoś wyleciałem, bo leciałem sobie tak, że leciałem kontynent po kontynencie w głowie i sobie starałem lecieć po mapie po krajach, które kojarzę, nie? E, ale fajne. Bardzo ciekawy quizik, bardzo Ci dziękuję, panie Lary dwa K. Wszystko się dobrze nagrywa? Wygląda na to, że wszystko się dobrze nagrywa. E, Okej, następne. Państwa, które nigdy nie były skolonizowane przez Europę. Nazwij państwa, które nie były skolonizowane przez Europejczyków po tysiąc pięćsetym. Niektóre z państw były częściowo kolonizowane. Jedno z państw było brytyjskim protektoratem. Jedno z państw było okupowane przez pięć lat w latach tysiąc dziewięćset trzydziestych. Okej. Dobra, to wiem, to pewnie chodzi o Etiopię jako ostatni kraj, bo chyba Włosi okupowali Etiopię, a co do zasady nie była skolonizowana. Były chyba tylko dwa kraje, które nie zostały skolonizowane w Afryce. To była Etiopia i coś jeszcze, ale nie jestem pewien. Dobra, lecimy. E, Azja. Wietnam był, a Tajlandia? Tajlandia nigdy nie była. E, Oceania. U. E, nie. Az- w Azji dużo. Afganistan? Chyba nigdy nie był. Pakistan? Pakistan był, bo był częścią Indii. E, Iran? Irak? Irak był. Aha, bo chodzi o to, że były pod rosyjską kurtualą. E, Ameryka Południowa to chyba calutka byłaby kolonizowana, więc tam chyba nie ma co patrzeć. Co w Europie, w Afryce byłoby? Etiopia i coś jeszcze. Um, stara państwowość. Mi Etiopia zawsze przychodziła do głowy. Madagaskar był. A z tych krajów arabskich? Kraje arabskie chyba były Oman, Jemen. Jemen nie był. Były. Tam też była kolonizacja w tamtym sektorze, tam bardziej na Bliskim Wschodzie myślałem. A te wszystkie... Nie no, Maroko? Było. Algieria... Były. Afryka była w większości. Mm, Azja. Japonia?
Japonia nie była. Korea Południowa. Korea Północna. Eee, co tam jeszcze? Chiny? Eee, Mongolia była chyba rosyjska. Nie, nie była. Mongolia nie była. Kazachstan był, bo to była część Z S R R. Eee, co by jeszcze mogło być? Tajwan? Nie, Tajwan jest częścią, był częścią Chin i on był chyba swego czasu okupowany, chociaż nie jestem pewien. Filipiny to była kolonia na pewno. Indonezja też była, tam była kompania wschodnia. Timor. Nie, chyba nie. Mogą być te wyspy... Nie, no wyspiarskie kraje też by raczej nie były. Eee... Tybet. A, Tybet nie jest krajem. Butan. Eee, Nepal. Nepal nigdy nie został, tak, bo tam Indie nie sięgały. Mm. Bangladesz tamte byłyby. Iran, Irak, Afganistan. Gruzja była w Związku Radzieckim. Mm, Oceania mi brakuje cały czas jednego kraju. Co by mogło być w Oceanii jeszcze? Ha. Ha, ha, ha. Nie, no nie, nic mi nie przychodzi już do głowy. Zobaczmy. Liberia, faktycznie, bo ona była założona jako kolonia. Arabia Saudyjska. Wydawało mi się, że była, ale faktycznie. Turcja liczymy? No, Turcja była w sumie imperium i jest krajem europejskim. Poniekąd. Część tak osób uznaje. Tonga, no nie, no Tonga bym nie wpadł. Turcja, Arabia Saudyjska, Liberia. Ciekawe, bardzo ciekawe. Niewiele lepiej niż powyżej, troszkę powyżej średniej. Eee, bo średnia jest jedenaście, miałem dwanaście. Okej, i ostatnie, słuchajcie, to są kraje według P K B. Według nominalnego P K B. Zobaczymy, co z tego wyjdzie przez M K K C. Z piątego grudnia quizik. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Eee, eee, co jeszcze jest bogate? Nie. Niderlandy się teraz powinno mówić, nie ten. Um, Hiszpania nie, chyba nie. O, Hiszpania jest. Y są Włochy wysoko. Belgia, P, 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 P. Francja. Francja jest wysoko. Japonia już była. <clears throat> Brazylia była. Nie, raczej. A, bo to chodzi o listy. Bo to jest nominalne P K B, tak? Chyba. Eee, też trzeba patrzeć też ludnościowo. Turcja? Eee, Rosja była, była Rosja. Turcja, Chiny. Chyba nie. A je, jednak jest. Jeszcze jednego kraju mi brakuje. E, bogaty kraj.
Nie, chyba nie, ale... Na pewno nie. To jest jakiś bogaty kraj między Francją a Włochami. Jeden kraj pomijam, jakiś istotny. Yy, z wysokim P K B. Nie, na pewno nie. A, ale chciałem sprawdzić. Co pomijam? Nie. Raczej nie. Coś europejskiego. Wiem, że piszę to jeszcze raz, ale... Coś oczywistego mi ucieka. Ha. A, nie wiem. Dobra, zobaczmy. Indie, no Boże, no przecież. dziewięćdziesiąt trzy procent, średni to jest trzynaście, mój czternaście. Okej, Indie nawet były oczywiste. Widzę, że Korea Południowa nie była taka oczywista, ale Indie byłyby wysoko, za Kanadą, przed Wielką Brytanią nawet. No dobra, słuchajcie, to co? Chyba trzy quiziki za nami. dziesięć, jedenaście minut, idealna długość dla mnie. Więc co, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to, moi drodzy, był Jetpunk, a my widzimy się już jutro. Cześć!